Kojarzycie Genshina? Tak, to niedorobioną grę, w którą grają ludzie tego typu. 6 lat temu ludzie ze studia odpowiedzialnego za tą grę, MiHoYo, stwierdzili, że fajnie byłoby wziąć postacie z jakiejś no-name gierki i zrobić z tego to samo, tylko w 3D. Tak powstał Honkai Impact 3, który w praktyce nie jest żadną trzecią częścią. Szkoła to piękny czas spędzony z rówieśnikami, no chyba że gracie w Genshina. Gdzieś w Chinach trzech studentów postanowiło uratować świat. Ich plan? Lek na raka? Zatrzymanie globalnego ocieplenia? Znalezienie sposobu na nieśmiertelność? A może usunięcie Lola? Nie. Słodkie UW anime dziewczynki. W 2011 wydali swoją pierwszą grę, Fly Me to the Moon. Chcecie wiedzieć coś na temat tej gry? Wyprzedzała ona swoje czasy w 2011. Tak samo jak Genshin Impact wyprzedzał swoje czasy w 2020. A tak serio to Doodle Jump tylko anime. Zachęceni sukcesem gry panowie postanowili założyć MiHoYo. I teraz robiąc swoją kolejną grę nie byli jakimiś losowymi deweloperami z Chin. Byli oficjalnymi losowymi deweloperami z Chin. Potem zrobili jeszcze dwie części gier w uniwersum Honkai, jak na przykład Pistolet Dziewczyna Z i no cóż, aż w końcu nadeszła ta chwila, gdy w 2016 wydali Honkai Impact 3 i kolejną grę ze strategią Słodkie UwUro z anime dziewczynki. Panowie w piwnicach nie mogą się nie skusić, co nie? Gra początkowo została wydana na telefony, ale najprawdopodobniej z powodu przegrzewania się wysłużonych iPhone'ów 6s z 21 wymienioną baterią z rzędu, gra została też wydana na naszego kochanego Windowsa. Przykro mi, Linuxiarze. Innym powodem, aby nie używać telefonu, może być też to, że gra z pobranymi wszystkimi niezbędnymi plikami zajmuje prawie 15 GB.
Ile kurwa?
W porównaniu do poprzedników, tym razem wszystko rozgrywa się w 3D, gdzie w trzech wymiarach bijemy potworki i ludzi. Ale to zaraz. Gra ma też swoje anime, mangi, ale szczerze chuj mnie to obchodzi. Po każdy klikając zainstaluj przychodzi tylko po jedno. No dobra, no i też fajny gameplay, więc zajrzyjmy, co nasi chińscy przyjaciele dla nas przygotowali. Już przy odpaleniu gry wita nas coś niecodziennego. Logowanie się do gry reprezentuje wyjeżdżanie windą, ale gdzie? Czy czeka tam na nas nasz ojciec z mlekiem? Czy jest to może Dwayne The Rock Johnson? Całą tą niepewność podbijają tylko efekty dźwiękowe w tle.
Captain on bridge.
A no tak, byłbym zapomniał, przecież gramy w grę z Chin. Ale przechodząc do rzeczy, po dojechaniu do końca znajdujemy się na mostku, gdzie czeka na nas jedna z wybranych bohaterek. Jest to główne menu gry i to stąd możemy się wszędzie dostać. Poruszając telefonem wywołuje się fajny efekt, bawiący się perspektywą. Tło jest zależne od pogody. Po południu mamy słońce, wieczorem zachód słońca, a podczas deszczowej pogody zachmurzenie. Co ciekawe, klikając telefon w prawym dolnym rogu, możemy też aktualną pogodę sprawdzić. Dobra, więc nagrywam to i sobie włączyłem gierkę, nie? No, jak wiadomo. I kurde, za oknem jest to. Nie. Bezchmurne niebo. Co twierdzi gra?
Jest 26 stopni i pada. Co jest kurwa? Jednakże to, co tworzy atmosferę, to muzyka w tle. Nie wiem czemu, ale wszystkie te gry typu gacha z anime dziewczynkami mają taki niesamowity soundtrack. Nieważne, jak słabe by były. Więc będąc w menu, mamy początkowo cztery opcje. Atak mówi sam za siebie, daje nam dostęp do wszystkich trybów gry. Nie warto ich szczegółowo omawiać, z ciekawszych mamy story, czyli fabułę gry, co-op raid, czyli rajdy z innymi graczami. Są tu też różnorakie eventy, w których można wziąć udział. Valkyria pozwala nam zarządzać naszymi postaciami. No i cóż. W grze nie uświadczymy chłopów, a ubiór postaci jest dość niecodzienny, żeby nie powiedzieć kontrowersyjny. Trochę ich jest, a żeby je zdobyć, musimy zdobywać ich fragmenty. Jak? Gra opiera się o system gacha, czyli wydawanie pieniędzy na skrzynki z ulepszeniami. Jednak bez wydawania ani grosza też można normalnie grać. Fragmenty postaci dropniemy z misji albo kupimy za jedną z kilku walut w grze. Jednak postacie mają też swoje bronie oraz stygmaty, które dają różne ulepszenia. A żeby zdobyć jakieś lepsze itemki, musimy wydać kilka złociszy na skrzynki. Nie wspominając już o strojach dla postaci, w których w grze dla piwniczan nie mogło zabraknąć. Do skrzynek służy właśnie supply, a equipment to nasze itemki. Więc podsumowując, gra, będąc grą gacha, ma masę przedmiotów do zdobycia i czasami trudno to ogarnąć. Więc najlepiej mieć wyjebonko na tego typu rzeczy i po prostu grać. A co nas czeka po wejściu do gry? Typowy hack and slash. Mamy tu dwa przyciski, unik oraz atak połączony z gałką od sterowania. Każda z postaci ma swoje kombosy oraz zależne od zaekwipowanej broni. Mały atak specjalny oraz ten większy. Więc większość czasu wasza gra będzie wyglądała tak. Postacie oraz przeciwnicy są też podzieleni na trzy typy: mecha, biologiczne oraz psychiczne, które jak na przykład w Pokemonach mają różną przewagę nad sobą. Dla przykładu mecha jest silniejsza przeciw biologicznemu. I mógłbym jeszcze powiedzieć coś na temat historii, ale prawdziwe czady mają to gdzieś. Jeszcze jedna rzecz. Ta gra jak na telefon wygląda świetnie. Cel shadingowa grafika robi robotę, a lokacje wyglądają całkiem całkiem. Nie mają one może jakichś super detali, ale każda coś sobą reprezentuje. Elementy interfejsu mają ciekawy hologramowy efekt, a z całą resztą tworzą spójną całość. Efekty dźwiękowe są bardzo fajne, każde kliknięcie sprawia satysfakcję, a podczas walki możemy usłyszeć różne dziwne dźwięki. Natomiast postacie mają pełny voice acting, ale tylko w krzaczkach.
休憩時間は終わりよ。
Nie mówiąc już o soundtracku, który cały czas słyszycie w tle. Wchodzi on czasami tak mocno, że zostaje w głowie całą noc.
Na samym początku bardzo bym was prosił o zostawienie tutaj łapki w górę.
Aby zasięg tego filmu był.
Wyobraźcie sobie, że jesteście oficjalnymi losowymi deweloperami z Chin i globalny serwer waszej gry właśnie skończył 3 lata. Z tej okazji robicie sobie jakiś utwór i wstawiacie go na YouTube. W tle wstawiając grafikę z postaciami z waszej gry w stylu waszego studia. Po 2 dniach pracujecie sobie jak zawsze i nagle do budynku wpada mężczyzna z nożem, który nieironicznie chce was zajebać. Śmieszny scenariusz, ale to się wydarzyło naprawdę. Nasi kochani panowie z Chin zostali zaatakowani nożem przez mężczyznę w swojej własnej siedzibie. Ale jaki był jego problem? Mianowicie wcześniej wspomniane stroje postaci z filmu zostały dodane do gry. Ale nie w Chinach. Tak, chodziło tylko o to. Żyjemy w pojebanych czasach. Finalnie cała ta zawartość została usunięta z gry i tak to się skończyło. Amen.
Czy wiedziałeś?
Kiedy grasz w grę późno w nocy, postacie podczas interakcji na mostku będą mówiły ci, abyś udał się do spania. Mówiąc na przykład, dowódca musi być w pełni rozbudzony i czujny, więc wypierdalaj do spania. Całkiem fajne. Tak jak sytuacja, gdy dotkniecie trawy i przestaniecie grać na jakiś czas. Po waszym triumfalnym powrocie Kiana wygłosi wam monolog o tym, że świat na zewnątrz jest duży i w tak dużym świecie jest tyle ludzi, którzy są ze sobą powiązani na tyle różnych sposobów, co tworzy tyle niezliczonych historii. Po czym retorycznie pyta się nas, czy nie było nas tak długo z tego powodu. Mówi, że się zmieniła i w przyszłości będzie więcej rzeczy, które będziemy musieli przejść, czy będą złe, czy dobre. Ale nieważne, co się będzie działo, jest w stanie się z tym zmierzyć, bo jesteśmy przy niej my. <laughs> Dobra, czuję się dziwnie czytając to, ale łapiecie. Ciekawe, ile osób zobaczyło to po jakichś życiowych przejściach. Zakładając, że mieszkasz sam w piwnicy, to chyba pocieszające, że chociaż postać z gry w ciebie wierzy. Siema. Jesteśmy w lesie, czyli najlepszym miejscu na podsumowanie. Honkai Impact to nie jest zła gra, jednakże przez postacie. Ale poza tym gra się w nią całkiem przyjemnie i ma też niesamowity soundtrack. Jednakże przez postacie jest ona idealnym materiałem na memowanie, jak ten film. Ja naprawdę trochę nie rozumiem, dlaczego jest w cieniu tego nudnego gówna. Nasi koledzy z Chin już przygotowują kolejną grę i mam nadzieję, że będzie dane mi ją zrecenzować. I po prostu tak jak Honkai wracać do niej co pół roku, by usłyszeć <clears throat> Kianę mówiącą: minęło trochę czasu, kapitanie. Ty, co to jest?
ブルーアーカイブ。